Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie pakujemy się. Jutro rano wylatujemy do Alicante, do Hiszpanii. Lecimy na święta wielkanocne. Mamy już prawie wszystko przygotowane. Dzisiaj cały dzień pracowałam, wczoraj zaczęłam nas pakować i chciałam Wam pokazać, jak to wygląda, bo to będzie piątkę dorośli, trójkę dzieci, moi rodzice też dojeżdżają, spotykamy się na lotnisku, lecimy Wizz Airem i dokupiliśmy jeden bagaż na ten cały tydzień. Myślę, że będzie ok. Tam w hotelu też mamy pralkę. A propos pralki, to właśnie mi się przypominało, żeby wziąć ze sobą tabletki takie do prania. Także tak, myślę, że będzie ciekawa podróż i chciałam Wam pokazać trochę przygotowania przed, jak to u nas wygląda. Pokażę Wam, co mamy na razie spakowane i jak to zrobiliśmy, że w taki mały bagaż się spakujemy. Oczywiście też mamy plecaki, wiecie, to jest wszystko na spokojnie. Um, także, także tak. Tak jak mówiłam, mam tutaj siatkę i pierwsza rzecz to pakujemy, pierwsza, żeby nie zapomnieć, pakujemy, weźmiemy raz, dwa, trzy, cztery. O, mam jakiś jeden taki duży. Pięć. Może ten duży zostawię. Pięć i sześć. Sześć tych do... Mm, żeby mieć pranie ogarnięte. Jak się to nazywa? Kapsułki do prania. A, bo ja mówię, cały czas u mnie w głowie jest laundry pods. Kapsułki do prania to laundry pods po e, polsku, po angielsku. Dobra, tutaj pokażę Wam, ja kupiłam te packing cubes dla nas i to u nas się sprawdza. Tutaj jest packing cube Gabi, tutaj jest Emmy, tutaj jest Matyldy, mój jest jeszcze na łóżku. Mamy też pieluchy, bo po prostu stwierdziłam, dobra, mamy miejsce, możemy to korzystać. Dodatkowe jedzenie, tak jak kaszę i mleko modyfikowane dla Gabi. A tutaj jeszcze będzie moje ciuchy, Johna i kosmetyki. Jedna rzecz, co też y, chciałam się upewnić, żeby to było, <laughs> zanim wyjedziemy, to jest, chciałam, żeby tutaj nie było prania do ogarnięcia. Po prostu wiem, że jak wrócę, to od razu wracamy do roboty i tak dalej. To fajnie już mieć większość rzeczy, wiecie, przygotowane już, żeby nie móc musieć robić prania od razu po powrocie. Słuchajcie, yy, zrobiłam sałatkę z resztkami. Tutaj jest like sałata, wiecie, trzeba opróżnić lodówkę. Mimo to, że jedziemy tylko na tydzień, to aż tak źle nie jest. No, ale wykorzystujemy sobie wszystko to, co mamy. I jemy sałatkę. Dziewczyny korzystają z ostatniej, oka- z ostatniej, z okazji, żeby pobawić się z koleżankami, zanim wyjedziemy. To z Johnem tutaj na spokojnie sobie zjemy. Już zrobiłam e, dziewczynom różne tutaj przekąski i tak dalej, ale także tak. Dobra, smacznego.
I think you're just bored.
Mm, dobra. Dobra, my już się, dziewczyny się ubierają w to, co będą miały w samolocie i w tym śpią.
I śpimy w nich.
I teraz pakujemy.
Ja nie będę spać w ramionczkach, dlatego zakładam bluzę.
Dobra.
Powinna być.
Yy, dziewczyny, te, kre te kredki bierzemy, dobrze?
Pięć. Dobra. Emma pięć.
Będziecie się dzielić tymi kredkami?
Mhm.
Dobra, jedna, jedna te kredki i druga ta flamastry, dobra?
Dobra. Y, Emma.
Nie, nie.
A Matylda. Matylda jest Matylda. A Pusi? Jest Matylda.
Nie, to już coś mniejszego, nie większe niż to.
A gdzie jest Matylda?
Zamiast stycza?
Nie dla mnie.
A, jak Matylda chce, to może.
Nie. No to masz Matyldę. Ej, dwa Matyldę i druga.
Dobra, i jakie y, chcecie jakieś książeczki?
Ja chcę moją lekturę.
Dobra, to spakuj twoją lekturę.
A ja jeszcze. A, tam jest, bo ja ją schowałam do Kuromi.
No ty ją schowałaś.
Ja też chciałam zabrać Kuromi. Jutro, ej, znaczy dzisiaj.
To możesz tak od razu.
The day drew to a close. Nani still had not gotten a job. Lilo, Stitch, and Nani were sitting quietly on the beach when Nani's friend David walked up. Hey, Lilo. How's it? Nani.
We've been having a bad day.
Hey, I might not be.
Okej, przez to, że wyjeżdżamy, wracamy późno, czy później już po świętach, to stwierdziłam, że fajnie by było też te jajka posprzątać. A, jak wiecie, ja lubię, żeby było wszystko takie tip-top shape, bardzo czysto, <laughs> jak wracam. So teraz się tym zajmuję, ale już jesteśmy spakowani, dziewczyny są spakowane, John chyba też. Jeszcze nasze własne kosmetyki, co ogarnę szybko. A na podróż też mamy wszystkie swoje rzeczy.
No i generalnie to tylko trochę takie małe sprzątanie do ogarnięcia. So nieźle. Myślę, że dzisiaj do dwudziestej drugiej e, uda mi się to wszystko ogarnąć. I widzicie Johna, bo on raz w tygodniu e, gra w koszykówkę. Koszykówkę. Co on teraz gra? Which is awesome. Cieszę się, że ten... Dobra, mam półtorej godziny, żeby to zrobić. Trzymajcie kciuki, żeby się udało.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all.
Okej. dziesięć minut. Już zrobione. That was fast. Okej, pakujemy teraz przekąski. Bo każdy, kto ma, podróżuje z dziećmi, wie, że moment, co wyjdziemy z bramy, głodna jestem. Every time. Ok, jeśli chodzi o przekąski, to mamy chipsy jabłkowe, precelki, paluszki. Ym, mamy słoiki dla Gabi plus fruit pouches. Mamy takie jeżyki, ja to dostałam, jak byłam na konferencję. Jeżyki, kulki. Yy, te chrupki dla Gabi i yy, orzechy też dla nas. Dzisiaj zostały nam dwie bułki, to też to weźmiemy prawdopodobnie. I też weźmiemy winogrona, bo też je mamy. Um, prawdopodobnie w drodze na lotnisku też weźmiemy banany, to na samej górze, bo to się fajnie je właśnie na lotnisku. Też nam zostało dwa jabłka, so też wezmę dwa jabłka, żeby się nie zmarnowało. Nie żeby się chyba zepsuło w tydzień, ale wiecie, o co chodzi. To na pewno zjemy, bułkę jeszcze zostawię, może John jak wróci, będzie głodny. No i teraz torbę dla pieluch Gabi. Przez to, że to jest krótki lot, przypominam, że ja biorę na każde dwie godziny lotu jedną pieluchę.
Ym, mamy też tutaj w tej pieluszce S P F pięćdziesiąt w sztyfcie, krem taki mniejszy i krem na pupę, tak just in case, i jeden outfit i też tutaj widzę jakąś łyżeczkę. So, y, wezmę chyba je jeszcze jeden outfit, y, bo mam miejsce i jeszcze dwie pieluchy i do jedzenia też, y, to pakuję. Bo poczekajcie, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, osiem i mamy, meldujemy się jeszcze trzy godziny. So, sześć pieluch. Sześć pieluch, mam trzy. To jeszcze trzy muszę wziąć z góry. Mm, też jeszcze co bierzemy, to jest, y, ten pojemnik jest tak cudowny. Ma tutaj przegródki, widzicie? I tutaj jest jedna porcja mleka modyfikowana. Ja jeszcze karmię Gabi, ale ona już, y, tak jak każde moje dzieci, em, tak późno, e, zaczynają preferować butelkę, bo po prostu tam szybciej leci. So here we are. A jestem, wi-, czuję to, że jestem już na trochę takiej końcowej drogi, jeśli chodzi o karmienie. E, karmienie. Mogą się czepić, że, y, to jest krem. Mają rację, bo nie wolno. To biorę te kremy i wsadzam w osobną plastikową, przezroczystą siateczkę, bo to też w zależności od w jakich lotniskach to, to jest ważne i daję do osobnej kieszeni, żeby było łatwiej wyciągnąć. Biorę pieluchy, osiem. Tutaj mamy te pieluchy. Mamy mokre chusteczki i to jest o wiele łatwiej taką małą siateczkę ogarnąć niż na przykład cały plecak. No i słuchajcie, jeśli chodzi o podróże, y, takie śpioszki super. Wiem, że może niedobrze się czujecie, że wasze dziecko jest w piżamie na, y, na, w samolocie, ale like, come on, it's a baby. Mam jeszcze dodatkowy outfit. Mamy, jak widzicie, mam trzy. I to wszystko przez Matyldę, gdzie pierwszy raz jak leciliśmy z nią ze Stanów, ona była, bo jeszcze nie miała roczka. To albo miała dopiero roczek skończony, coś takiego. To przez pierwsze dwie godziny lotu trzy nowe, piękne outfity. Y, może nie zmarnowała, ale Zdewastowała. Są teraz <laughs> bez żadnych e, skrupułów. Bo zawsze z dziećmi mam trzy outfity dla nich. Czy ja takie małe, jak wiecie, już mojej Matylda nie potrzebują. No, także tak, tutaj mamy torbę na pieluchę. I teraz muszę to jakoś zmieścić się wszystko, to muszę inaczej trochę ułożyć. A i po boku, po, po jednym boku będzie, to jest mały plecak też, po jednym boku będzie butelka z wodą, a w drugim boku butelka. I tu jest torba moja i Gabi. John w własnym plecaku będzie miał cały sprzęt elektroniczny i to robimy specjalnie przez to, że znowu jak jesteśmy w kolejce na security, to jest to wiele łatwiej, żeby jedna osoba po prostu miała w jednej torbie całą elektronikę. Potem jak już przechodzimy przez pas, to dajemy w osobne, w zależności, ale w osobne plecaki, żeby jedna osoba tego nie niosła, ale także tak, widzicie, wszystko się zmieściło. Tutaj na dole jeszcze mam trochę miejsca, no ale chciałam tutaj zostawić trochę boki, bo butelka z gorącą wodą. Witamy w... Jaki jest dzień?
Noc.
Jest noc, jest czwarta nad ranem. Ja wstałam o trzeciej, bo nie mogłam spać, bo mam całe zatkane zatoki. So, wzięłam coś, wykąpałam się w takim gorącym prysznicu, już się trochę lepiej czuję. A no, jest czwarta piętnaście, dwadzieścia i chcemy tak za pięć dziesięć minut wyjść. Ja ogarniam samochód, a John ogarnia dzieci. Go teamwork. Woo!
Będzie fajnie. A ja nic nie widzę.
Już dziewczynki są w samochodzie, jak słychać.
A ja, ja, ja widzę tylko light.
Ech, no i co? Jedziemy.
Ja widzę tylko light.
Mamy czwarta trzydzieści, tak planowaliśmy. Tak idealnie to wyszło.
O, ja kolorowy.
Co jest mój sekret do tego?
A mi nie.
Wstałam półtorej godziny wcześniej niż powinna.
A mi nie wyszło.
Nie wyszło ci, żeby wstać? Śpisz teraz?
Tak.
No coś.
No bo wcale nie spałam w nocy.
Wcale?
Ja też.
A ten, kto tak chrapał w waszym pokoju?
Ja nie chrapałam, tylko udawałam. Żeby zabrać.
Udawałaś, że chrapiesz. Aha.
Żeby zabrać.
<laughs>
Ja też. Żebym tak spała z tą zabawką i takie.
<laughs> No dobra.
A tatuś mnie zabiera, no i kładzie w samochodu i mamusia mnie budzi tak na niby, żeby założyć buty, a ja mam ciągle zabawkę.
A. Wow.
<laughs>
I had a feeling, but the feeling is all gone.
Ale fajne.
Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone.
You're super smart and independent. Good job.
Feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I come, best believe.
Tutaj my jedziemy, tu Ula i Roman.
The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds.
Także tak. The one that we know?
When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. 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 The feeling is all gone.
Słuchajcie, właśnie edytuję dla Was tego vloga, który oglądaliście i mam pytanie dla Was. Ym, czy Wy macie jakieś pytanie, jeśli chodzi o podróże z dziećmi? Czuję, że mamy to już tak Nie wiem, prze... mamy tyle doświadczenia, jeśli chodzi o podróżowanie z dziećmi, że możemy Wam naprawdę, czuję, że możemy Wam pomóc. Na przykład te dwie zabawy, które pokazałam z Gabi. To jest super spa- sprawa. Z tą folią ona to odkrywa, like, odkrywała i naprawdę z dwadzieścia minut, pół godziny się tym bawiłam. Ta taśma też jest bardzo fajna. Nie dla każdego dziecka i to też trzeba podkreślać, że nie wszystko jest dla, dla każdego dziecka. Te klocki magnetyczne to też był hit przez całą podróż. My je braliśmy na przykład też do restauracji i dziewczyny się tam e, bawiły, jak musieliśmy czekać e, troszeczkę dłużej, bo też e, w Hiszpanii się czasami czeka trochę dłużej na jedzenie niż na przykład w Polsce. Just life. Oni żyją innym tempem e, i bardzo to doceniam, ale głodne dzieci nie zawsze tego, to <laughs> doceniają. E, dlatego takie zabawy też e, pomogą. Ja podlinkuję poniżej, bo myślę, że też to jest taki podróżowy, podróżny hit. So here we are. No i co? Jak macie jakiekolwiek pytania, jeśli chodzi o podróże, to dajcie znać e, koniecznie w komentarzach poniżej, szczególnie, że na czymś, co pracuję, to jest właśnie taki podręcznik e, dla rodziców, um, jeśli chodzi o podróżowanie z dziećmi. Miałam zrobić jakiś duży announcement, ale i tak zauważyłam, że teraz mniej osób ogląda moje vlogi, so announcement e, to jest nad czym pracuję. E, to te osoby, które oglądają tego, vlog, tego vloga, to e, teraz wiedzą. Będzie oczywiście, jak już skończę i sfinalizuję wszystko, nie spodziewałam się, wiedziałam, że to będzie tyle pracy, ale takich ze strony technicznych to jest mega dużo pracy i ciężko wszystko ogarnąć, ale zawsze jak, zawsze tak jest. So that's okay, ogarniemy to i jak wypuszczę, to oczywiście dam Wam znać, no ale to jest nad czym teraz pracuję. To Wasze pytania też pomogą, a bo chciałam na samym końcu zrobić taki, taka część frequently asked questions, czyli pytania najczęściej zadawane i tutaj możecie mi pomóc i zadać te pytania i ja to potem dodam do książki. To może być wasza taka cegiełka do tej do tego e-booka, bo to nie będzie książka fizyczna, bo żeby to ogarnąć, to już nie mam, nie mam na to głowy, powiem Wam szczerze. Dobra, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej, jak zawsze. Matylda, Emma, Gabi, ja i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find.